My mamy pisma, my mamy odpowiedzi, z których nic nie wynika. Zbieramy pyły, dusimy się.
To jest nie w porządku, że mieszkając na takim terenie, który kiedyś był naprawdę zielony i mogliśmy się tutaj cieszyć przebywaniem tu na powietrzu, nagle okazuje się, że środowisko jest tak nieprzyjazne, że lekarze, do których ja docierałam z dziećmi, mówili: proszę pani, proszę po prostu się stąd wyprowadzić.
Chodzi o to, żeby zebrać wszystkie wyniki i zrobić kompleksowe badania.
Spojrzeć na te wyniki.
No i na to powinny się znaleźć pieniądze nie stowarzyszenia samorządne z Trzemieszyce, tylko jednak no władz.
Muszę stwierdzić, że to był świetny program. To był program kompleksowy, który zawierał wiele elementów, które pozwalałyby na stwierdzenie, jakie tam są zanieczyszczenia w różnych elementach środowiska, jaki jest stan zdrowia tych ludzi i czy są powiązane i w jakim stopniu są powiązane.
Czy tam dało się stwierdzić powiązania pomiędzy poszczególnymi trucicielami a stanem zdrowia?
Była duża szansa.
Przypuszczam, że bano się bardziej tego, że osoby, które no jednak y, są schorowane, wystąpią do sądu o odszkodowania, bo to miało jasno wskazywać, który zakład, jakie zanieczyszczenia i jak one wpływają też na zdrowie ludzi.
Jakby w tej chwili pojawiła się wola polityczna, że robimy takie badania.
No chyba pan żartuje. Po prostu nie wierzę, żeby komukolwiek na tym zależało.
Te Strzemieszyce w pani opinii mają jeszcze jakieś szanse?
Nie mają szans. Bardzo mi przykro.
No i tak to wygląda w strefie skażenia, o której opowiada w Superwizjerze Maciek Kuciel. Cześć Maćku, dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Wiesz, czym mi się kojarzy twój reportaż? Z takim filmem, który, w którym grała Julia Roberts, Być jak Erin Brockovich. Bardzo podobny mechanizm na początku, kiedy usiłowano za wszelką cenę ukryć skalę skażenia, skalę zanieczyszczenia, po to, by uniknąć ewentualnej odpowiedzialności. W przypadku tego, o czym ty opowiadasz, mam wrażenie, że jest dokładnie tak samo, że ci, którzy truli, wiedzą, ci, którzy byli truci i są truci, wiedzą, tyle tylko, że nikomu z tych, którzy truli, nie zależy na tym, by ci, którzy byli truci, mogli dochodzić swoich praw.
Tak, ja nawet myślałem o tym, żeby nazwać czy zatytułować ten reportaż Polska Erin Brockovich, ale niestety tej polskiej Erin Brockovich nie było. Ja tylko powiem dla tych, którzy nie widzieli tego filmu, to film z lat dwutysięcznych, że chodziło tam o aktywistkę zatrudnioną, czy też samotną matkę zatrudnioną w, zatrudnioną w W kancelarii adwokackiej, która przejmuje się losem właśnie zatrutych e, mieszkańców, trutych przez e, przemysł i zbiera od nich oświadczenia i wspólnie z właścicielem kancelarii wytaczają proces, uzyskują wysokie odszkodowanie dla tych ludzi. Natomiast tutaj no niestety do tego nie doszło i nie ma takiej polskiej Erin Brockovich i przede wszystkim, co najważniejsze, nie ma tych badań, także nie ma dowodów. Wszyscy mogą mówić, że no jakieś skażenie było może pięć lat temu, a może trzy, a może, może dziesięć. Wszystko teraz jest w porządku, zmniejszamy tą liczbę tych, tych kopciuchów, tych piecy. Mamy dziewięćdziesiąt procent niż dwadzieścia lat temu mniej pyłu w powietrzu. To z kolei wielki przemysł mi przesyła takie, takie dane, natomiast no, pozostaje główne pytanie, co z tymi ludźmi, bo to nie jest tak, że my w tej chwili mamy czyste powietrze, wyjdziemy dzisiaj czy jutro z czujnikiem i stwierdzimy, jest, jest dobrze. No, problem jest taki, że przez dziesięć dwadzieścia lat nie było dobrze, a to wszystko z góry spływało, z góry się sypało, jest w ziemi, a przede wszystkim jest w organizmach tych ludzi. Ci ludzie umierają, umierają na nowotwory, umierają na choroby płuc i do końca nie wiadomo dlaczego. No, są otoczeni przemysłem, no ale przecież przemysł mówi, my robimy wszystko, żeby było czysto. Urzędnicy mówią, że robimy wszystko, żeby było czysto. No więc co z tym środowiskiem jest, jest nie tak? Zbadajmy to.
No pewnie sami, pe, pewnie sami ludzie się e, truli, jak zwykle to będzie ich wina w ostatecznym rozrachunku.
Mówili tak politycy.
A mówiąc całkowicie poważnie, bo i sprawa jest poważna, Maćku, kto utrącił ten program badań?
No, mam wrażenie, że wszyscy po trochu. To znaczy przede wszystkim e, odpowiedzialni za to są politycy i wykonujący tak zwaną wolę polityczną urzędnicy. No bo to oni decydują, oni dają pieniądze. Ten program badawczy to było trzy i pół miliona złotych, więc te pieniądze no żadne. Jeżeli w skali państwa, nawet w skali tego miasta, Dąbrowy Górniczej, to jest miliard budżetu rocznie ma Dąbrowa Górnicza. trzy i pół miliona złotych to jest dofinansowanie miejscowego akwaparku, żeby ludzie mieli gdzie popływać, a nie stać ani państwa polskiego, ani Dąbrowy Górniczej na to, żeby zrobić program badawczy. Tylko tutaj nie chodzi o to, o te trzy i pół miliona złotych. Tu oczywiście chodzi o wyniki, bo co będzie, jak wyjdzie. I uważam, że odpowiadają przede wszystkim politycy, bo to oni decydują, a oni myślą w ten sposób. To niewielka dzielnica, tych ludzi jest też niedużo. To niewielki elektorat nie stracimy, jak oni będą chorować, jak będą umierać, jak będą mieli pełną świadomość, że to z powodu zatrutego środowiska, a zatrutego dlatego, że przez lata pozwalano na jego trucie.
Mhm, mam też taką, e, takie podejrzenie, że gdyby ten program badawczy udało się wdrożyć, W wielu innych miejscach mieszkańcy chcieliby na wzór tego z Dąbrowy Górniczej również zrealizować, po to, by wiedzieć, co ich truje, co prowadzi do chorób różnego rodzaju, które ich dręczą, a to już byłaby skala i groźba roszczeń, no, które, z którą politycy nie chcą się mierzyć.
No przede wszystkim nie chcą się mierzyć z tym, że ludzie będą wiedzieć, że jeżeli w ich okolicy jest stawiany taki zakład, który emituje takie, a nie inne zanieczyszczenia, to ci ludzie mogliby wyciągnąć wyniki tych badań i powiedzieć, słuchajcie, no ale tam w Strzemieszycach wzrosła i tutaj liczba ustalona przez naukowców, badaczy, o tyle i tyle procent liczba, ilość, liczba nowotworów u ludzi. My tego nie chcemy tutaj. No to jak ten przemysł, jak ten nasz kraj ma się rozwijać? No właśnie to o to, o to chodzi, żeby się rozwijał, ale nie myślimy o tym, że rozwija się czasami kosztem zdrowia i życia ludzi. I tutaj jest największy problem, że tych badań nikt nie chce, dlatego, żeby ludzie nie wiedzieli. Ludzie mają nie wiedzieć, co im grozi. I o to chodzi.
A co mówią ci wszyscy, z którymi ty rozmawiałeś? Fragmenty tych rozmów pokazywaliśmy także w zajawce twojego reportażu, którzy mieli pracować przy tym programie badawczym albo rozpoczynali już nawet pracę.
No, oni się po prostu porozchodzili, a mhm. tak właściwie już na, na koniec, już ten program został, został zlikwidowany, bo ministerstwo stwierdziło, że to on jest zbyt lokalny jak na Wielką Polskę, a z kolei lokalne władze stwierdziły, że bez rekomendacji ministerstwa to one nic nie zrobią, bo czemu ma to właściwie służyć? Więc no, na koniec rozwiązano instytut, w którym pracowała pani profesor, która była jakby prowadzącą, była liderem tego, tego projektu. No więc właściwie, właściwie już nie ma jak go przeprowadzić, a poza tym obecne ministerstwo, bo też zapytałem, czy są szanse na przeprowadzenie takiego projektu teraz. No to dostałem podobną odpowiedź. Projekt jest zbyt lokalny jak na ministerstwo. Zapytałem prezydenta miasta Dąbrowy Górniczej, czy jest szansa. A pewnie, że jest, jak ministerstwo da nam rekomendacje. A właściwie to my nie jesteśmy tym zainteresowani, bo mamy inne problemy. No mniej więcej taki jest wydźwięk tej rozmowy.
No, gdzież tam mieszkańcy mogliby być jakimś problemem? No są problemem, bo domagają się swoich praw, ale jak zamkniemy oczy, to problem pewnie zniknie. Tak, e, takie wrażenie można odnieść z twojej relacji z rozmów, czy z ministerstwem, czy z władzami samorządowymi. Ale my tylko trochę opowiedzieliśmy o tym, co w reportażu Maćka się znajduje, tak byście państwo obejrzeli całość, bo wątki, które tam się znajdują, no są w niektórych momentach przerażające tak naprawdę, że ci, którzy winni opiekować się słabszymi mieszkańcami, obywatelami, bo za to obywatele im płacą, robić tego nie chcą. Maciej Kuciel, autor reportażu Ludzie w strefie skażenia, z Superwizjera był Państwa i moim gościem. Maćku, wielkie dzięki.